Lipcowe mangowe nowości, część pierwsza. Od Waneko dostaniemy kolejne tomy Hunter x Hunter, My Hero Academia Team Up Mission, Jujutsu Kaisen, Niebieskie Pudełko, Złudne Niebo, Grzech Rodziny Ichinose, Na Kocią Łapę, Podziemne Tokio, Walkiria Kresów Dziejów, Los Innego Świata Zależą od Koposzczura, Solo Leveling. Następnie mamy nowość Żegnaj Odynie, kolejne tomy Nawet Rozetniesz mi usta, Marriage Toxin, Stage S, Orient G T O i kolejną nowość Shino i Ren. Idąc dalej, mamy kolejne tomy Kakegurui Twin, Gurren Lagann, Dragon Head, Reborn, Ado, jej opowieść o Shimchong, kolejny tom light novelki ReZero, Nine z Gwieździstego Królestwa, Shadow Hearts o sąsiedzką opowieść. Z kontynuowanych serii naprawdę sporo tutaj zbieram, ale interesują mnie również te dwie nowości. Od Koterii dostaniemy pięć tomików i jest to Death Sweeper, Krew na szlaku, Bezsenność po szkole, Skip and Loafer oraz Miecz Nieśmiertelnego. I wszystkie te tomiki są naprawdę fajne, ale ja najbardziej czekam na zakończenie dwóch serii, które bardzo polubiłem. Od J P F-u wleci F M A, Inuyasha, Chobits, D N Angel, Pieśń Gwiazd Północy, Boruto Two Blue Vortex, Dragon Ball Super, Kontratujący z Zaświatów oraz Odrodzony jako Galareta. I F M A mam zamówione w twardej oprawie.